Ciao ragazzi, witam Was ponownie na moim kanale, na lekcji, którą przygotowuję dla Was już od kilku tygodni, tydzień w tydzień, na podstawie e-booka, który dostępny jest na moim blogu polska włoszka kropka home kropka blog. Jeżeli jeszcze nie zaopatrzyliście się w najnowszy e-book o tytule Viaggiare, czyli podróżowanie, no to koniecznie musicie to zrobić i zaczynamy nasze zajęcia. Allora, otwieramy ten mini podręcznik na pierwszej stronie i mamy tam wszystkie środki transportu, takie najbardziej popularne, którymi przemieszczamy się będąc na wakacjach. E, mezzi di trasporto. Mezzi di trasporto, środki transportu. I mamy tak, il treno, il treno, czyli pociąg. Il pullman, il pullman to autokar. L'autobus. L'autobus to po prostu zwykły autobus. <laughs> La macchina. La macchina albo zwyczajnie l'auto to samochód. Il traghetto. Il traghetto, dość popularny we Włoszech środek transportu, to prom. Il traghetto. La nave. La nave to statek. La nave da crociera, statek rejsowy. Il vaporetto to tramwaj wodny w Wenecji, il vaporetto. I ostatni l'aereo, czyli samolot. Allora, idąc dalej, zobaczycie tytuł strony Alla Stazione. I powiem Wam, że w tym e-booku bardzo dużo zwrotów, wyrażeń będzie właśnie e, dotyczyło stacji kolejowej, kupowania biletów, bo we Włoszech linia połączeń, sieć połączeń jest dość duża, e, no i łatwo podróżuje się pociągiem, dlatego też skupiłam się na tym środku transportu. Il treno. Część tych zwrotów będzie przydatna także przy kupowaniu biletów oczywiście na autobus, na autokar. Allora, alla stazione. Kilka przydatnych wyrażeń, kilka przydatnych zdań. C'è un treno per Milano verso le due? Czy jest jakiś pociąg do Mediolanu koło drugiej? C'è un treno per Milano verso le due? A che ora parte l'Intercity per Milano? O której odjeżdża Intercity do Mediolanu? Scusi, a che ora parte l'Intercity per Milano? Quanto costa il biglietto? Quanto costa il biglietto, czyli ile kosztuje bilet. I teraz jakie są rodzaje biletów? Il biglietto intero to bilet cały, czyli normalny bilet dla osoby dorosłej, un biglietto intero. Biglietto ridotto to bilet ulgowy, ze zniżką dla studentów, dla dzieci. Różne są te zniżki i trzeba obserwować strony, sprawdzać albo pytać w okienku.
O jakieś ewentualne dodatkowe zniżki. E, solo andata. Solo andata to bilet w jedną stronę. Solo andata. Natomiast andata e ritorno to będzie bilet w dwie strony. I jak e, chcemy powiedzieć bilet do jakiegoś miejsca, określamy to miejsce przez per. Un biglietto per Roma, per Milano, per Napoli. Całe zdanie, takie przykładowe, przy zakupie biletu brzmiałoby Vorrei un biglietto intero solo andata per Milano. Czyli chciałabym bilet dla osoby dorosłej, normalny, w jedną stronę do Mediolanu. Ok. Chcemy pojechać pociągiem w jakieś miejsce, chcemy się spytać, czy jest około jakiejś godziny pociąg, który e, nas tam zawiezie. No i teraz pani w okienku odpowie nam, tak, jest na przykład Intercity o czternastej piętnaście, o piętnastej dwadzieścia. W takim razie musimy nauczyć się podawania godzin w języku włoskim i rozumienia. Allora, che ora è? Che ore sono? Która jest godzina? Po włosku mamy dwie możliwości pytania o to samo. Che ora è? Che ore sono? To i to znaczy, która jest godzina. I teraz tak, Włosi koncentrują się na pełnej godzinie. Mówiąc, która jest godzina, zaczynają właśnie od pełnej godziny, a potem dodają, ile minut ewentualnie upłynęło już od całej, albo ile jeszcze zostało do pełnej godziny. Allora zaczną tak, sono le, jest godzina, sono le due, jest godzina druga, sono le due e cinque, jest druga pięć, sono le due e dieci, jest druga dziesięć, sono le due e un quarto, jest druga piętnaście, sono, czyli kwadrans, un quarto, sono le due e venti, jest druga dwadzieścia, sono le due e mezzo, czyli jest druga trzydzieści. E, mezzo to właśnie trzydzieści minut, połówka. Le due e mezzo. E, po przekroczeniu połowy zaczną mówić, ile minut brakuje do następnej, czyli na przykład sono le tre meno venti, czyli jest już trzecia bez dwudziestu minut. Sono le tre meno venti. Sono le tre meno un quarto, czyli jest trzecia bez kwadransa. Sono le tre meno dieci, trzecia bez dziesięciu. Sono le tre meno cinque, czyli za pięć trzecia. Jest sono le tre. No i jest trzecia.
Tak wygląda ta sprawa po włosku. E, jeszcze jedna ważna rzecz dotycząca godzin to godzina pierwsza jest inaczej podawana. Nie mówią wtedy sono le, ale używają zwrotu e. E l'una. A potem już lecą sono le due, sono le tre, sono le quattro, sono le cinque i w ten sposób można podawać godziny aż do dwudziestej czwartej. Także spokojnie możemy powiedzieć, że jest siedemnasta, sono le diciassette, albo że jest dwudziesta, sono le venti, jest dwudziesta druga trzydzieści, sono le ventidue e mezza. Mezza? Też możemy spotkać takie wyrażenie, nie tylko mezzo. Włosi mówią zarówno mezzo, jak i mezza. Kiedyś mówiło się, że to mezzo jest bardziej poprawne gramatycznie, natomiast mezza jest jak najbardziej ok i też często używane przez Włochów, także nie zdziwcie się, jeśli usłyszycie taką formę, a nie to tradycyjne mezzo podręcznikowe. Va bene? Czy to jest dla Was jasne? Ok, myślę, że tak, że to nie jest wcale takie trudne. Spróbujmy teraz w takim razie na szybko takie ćwiczenie, na przykład jak będzie godzina trzecia piętnaście. Sono le tre e un quarto. Jak będzie godzina jedenasta trzydzieści? Sono le undici e mezzo. Mezza. Jak będzie godzina szósta czterdzieści pięć? Sono le sette meno un quarto. A jak będzie godzina dwudziesta dziesięć? Sono le venti e dieci. Mam nadzieję, że Wam się udało. Takie szybko zainicjowane ćwiczenie ustne. Eee, a teraz przejdźmy na kolejną stronę. Bo właśnie, jeśli e, spytamy się, o której godzinie odjeżdża nasz pociąg, a che ora parte il treno per Milano, o której odjeżdża pociąg do Mediolanu, a che ora parte l'Intercity per Roma, o której odjeżdża Intercity do Rzymu, Włosi odpowiedzą alle due, o drugiej, alle tre, alle dieci e mezzo, czyli użyją słówka alle. Alle, czyli właśnie o. I e, mam tutaj takie przykłady dla Was. A che ora parte il treno per Roma? Alle quattordici e venti, czyli o której odjeżdża pociąg do Rzymu? O czternastej dwadzieścia. Albo a che ora inizia il film? O której zaczyna się film? Alle venti. A che ora pranzi? O której jesz obiad? Alle tre. A che ora vai a dormire? O której chodzisz spać? Alle ventitré, alle ventiquattro, dipende, zależy. Takim e, sposobem możemy odpowiadać na każde pytanie dotyczące tego, o której godzinie coś robimy. Alle, o. I teraz czekają Was dwa ćwiczenia. Pierwsze to wstawianie słówek do zdań od jeden do pięciu. I teraz macie na to chwilę, kliknijcie pauza.
Jeśli jesteście gotowi, to sprawdzamy. Eh, un biglietto per Napoli, per favore. Il treno per Firenze parte alle quindici e cinque. Quanto costa un biglietto andata e ritorno per Roma? A che ora parte il treno per Palermo? Vorrei un biglietto solo andata per Torino. Myślę, że nie były to trudne zdania i że udało Wam się wszystko poprawnie wykonać. A ćwiczenie numer dwa polega na zapisaniu po włosku e, poprawnie tych godzin, które tutaj macie zapisane e, w takiej formie międzynarodowej. Macie teraz chwilę, pauza. No i sprawdzamy. Piąta czterdzieści pięć to tak naprawdę szósta bez kwadransa dla Włochów, więc sono le sei meno un quarto. Dziewiąta trzydzieści sono le nove e mezzo. Dziesiąta dziesięć sono le dieci e dieci. Siódma piętnaście sono le sette e un quarto. Ósma pięćdziesiąt pięć, czyli znowu to jest tak naprawdę dziewiąta bez pięciu minut. Sono le nove meno cinque. Proste? Proste. Podsumowując, najważniejsze informacje o podawaniu godzin to, gdy mówimy, jaka jest godzina, używamy słówka sono. Sono le due, sono le tre, sono le dieci. Uwaga, z godziną pierwszą mówimy è l'una. No i trzecia ważna informacja to taka, że lecimy spokojnie od zero zero aż do dwudziestej czwartej. Nie musimy się zatrzymywać na dwunastu i mówić przed południem, po południu. Va bene? Ok? Allora andiamo avanti. No to lecimy dalej. Vorrei un biglietto. Na stronie piątej mamy dialog i kilka wyrażeń e, z tego dialogu. Vorrei un biglietto. Poproszę bilet. C'è oznacza jest, znajduje się. C'è. Vorrei to słówko, które bardzo często pojawia się w moich e-bookach, bo to jest takie słowo klucz, które wszystko nam załatwi. Vorrei, chciałbym, chciałabym. Verso le, około którejś tam godziny. Va bene, w porządku, okej, dobrze. Zgoda. No i ostatnie, ecco, ecco, oto coś. Kiedy coś podajemy, mówimy ecco, ecco il biglietto, oto bilet. Allora dialogo, a więc czas na dialog. Buongiorno, c'è un treno per Roma verso le dieci? Buongiorno, sì. C'è un Intercity alle dieci e cinque, va bene? Sì, sì. Eh, quanto costa il biglietto? Il biglietto costa tredici euro. Va bene. Andata e ritorno? Eh, no, solo andata. Prego, ecco il biglietto. Grazie.
Arrivederci. Arrivederci. Proste? Proste, oczywiście, że tak. Myślę, że nie macie problemów, a jeśli coś jest niezrozumiałe z tego dialogu, to o, sprawdźcie papierową wersję. Macie tutaj rozpisane wszystko słowo po słowie, dokładnie tak jak w dialogu po włosku. Wszystko jest rozpisane po polsku, więc możecie zawsze sprawdzić, e, jeśli macie jakiekolwiek wątpliwości. A teraz e, lecimy dalej. Na stronie szóstej mamy kolejne ćwiczenie. Ćwiczenie szóste. Przetłumacz zdania. Kliknijcie pauza. No i sprawdzamy. E, czy jest jakiś pociąg do Mediolanu około godziny ósmej? C'è un treno per Milano verso le otto? O której odjeżdża Intercity do Rzymu? A che ora parte l'Intercity per Roma? Ile kosztuje bilet do Palermo? Quanto costa il biglietto per Palermo? Chciałabym bilet powrotny do Turynu. Vorrei un biglietto andata e ritorno per Torino. Chciałbym bilet ulgowy do Neapolu. Vorrei un biglietto ridotto per Napoli. Proste? Wszystko było w porządku? Sì. Allora, attenzione! Zauważcie, na dole strony macie ramkę yy, ze słówkiem attenzione, uwaga. E, przypominam Wam coś, o czym już mówiłam w poprzednich e-bookach, a mianowicie quanto costa jedna rzecz. Quanto costano, ile kosztują, dwie, trzy, większa ilość rzeczy. Tak jak po polsku, ile kosztuje, ile kosztują. Quanto costa un biglietto, quanto costano due biglietti. Hmm? Pamiętajcie o tym i przypominam także, jak tworzymy liczbę mnogą w języku włoskim. Końcówka A przejdzie nam na E. Końcówka O zamieni się zawsze na I. Końcówka E również zamieni się na I. W takim razie czas na ćwiczenie właśnie yy, na tworzenie liczby mnogiej. Macie teraz chwilkę, żeby je wykonać. Pauza. No i sprawdzamy. Utwórz liczbę mnogą, wysłuchaj poprawnych odpowiedzi. Allora, un giornale, due giornali. Una cartina, due cartine. Un francobollo, due francobolli. Un biglietto ridotto, due biglietti ridotti. Un biglietto normale, due biglietti normali. Un biglietto giornaliero, due biglietti giornalieri. Udało się? Sì, na pewno. E, jeśli nie wiecie, co to la cartina, un giornale, un francobollo, pod spodem macie obrazki. La cartina to plan, na przykład plan miasta, la cartina. Il francobollo, znaczek. Il giornale, gazeta.
No i ćwiczenie piąte. W ćwiczeniu piątym Waszym zadaniem jest połączenie zdań od jeden do czterech z odpowiedziami od A do D. Teraz macie chwilkę, kliknijcie pauza. No to sprawdzamy. Allora, quanto costa un biglietto per Firenze? cinque euro. A che ora parte il treno per Lucca? Alle nove e mezzo. Che ore sono? Sono le dodici e un quarto. C'è un treno per Milano verso le undici. Eh, sì, c'è un treno regionale alle undici e venti. I już. To było proste, mam nadzieję, i nie sprawiło Wam żadnych kłopotów. Na stronie ósmej natomiast e, znajdziemy jeszcze dodatkowe zwroty dotyczące podróżowania pociągiem. Czasami mamy e, kilka dodatkowych pytań związanych z naszą podróżą. Na mianowicie na przykład quanto dura il viaggio da A? Quanto dura il viaggio da Roma a Napoli? Ile trwa podróż z Rzymu do Neapolu? Quanto dura? Ile trwa? E, a che ora arriva questo treno a... Na przykład, a che ora arriva questo treno a Roma? O której przyjeżdża ten pociąg do Rzymu? Albo e, da che binario parte il treno per Roma? Da che binario parte il treno per Roma? Z którego peronu odjeżdża pociąg do Rzymu? I teraz czeka Was drugi dialog. Drugi dialog właśnie w okienku informacji turystycznej na dworcu, czyli potrzebujemy dodatkowych informacji odnośnie naszej podróży. Attenzione, zaczynamy. Scusi, ho bisogno di un'informazione. Sì, mi dica. Da che binario parte Intercity per Napoli? Parte dal binario numero quattro. Grazie, ho ancora una domanda. Quanto dura il viaggio? Circa tre ore. Mam nadzieję, że ten dialog jest zrozumiały. Jeśli nie, to możecie spojrzeć tutaj, wszystko jest rozpisane. Takie kluczowe wyrażenia, zwroty to ho bisogno. Ho bisogno znaczy potrzebuję, dosłownie mam potrzebę, ho bisogno. To wyrażenie też się już pojawiło w poprzednich e-bookach. Mam nadzieję, że je pamiętacie. Ho bisogno, ho bisogno, potrzebuję, mam potrzebę. Odmienialiśmy też czasownik avere, więc jeżeli spojrzycie do tych poprzednich zeszytów, to przypomnijcie sobie odmianę czasownika avere, wtedy możecie tworzyć inne opcje, na przykład potrzebujemy czegoś. Abbiamo bisogno di un'informazione. My potrzebujemy. Ok, mi dica, dosłownie proszę mówić. My mówimy tak, słucham pana, a Włosi mówią mi dica, proszę mi mówić.
E, da che binario? Binario to peron. Da che binario parte il treno? Z którego peronu odjeżdża? To jest jedno z wyrażeń, które się pojawiło w ramce u góry. I odpowiedź parte dal binario numero quattro. Odjeżdża z peronu numer cztery. Ktoś mówi grazie, a ho ancora una domanda. A, mam jeszcze jedno pytanie. Quanto dura il viaggio? Circa tre ore. Circa około. Kiedy podajemy godzinę, mówimy verso le due, około godziny drugiej. Natomiast e, kiedy mówimy, że podróż trwa około trzy godziny, trzech godzin, mówimy circa tre ore. Chiaro, jasne, ok. Na kolejnej stronie przygotowałam dla Was, jak zawsze, ściągę z odpowiedziami. Możecie sobie teraz sprawdzić, czy wszystko dobrze zapisaliście, czy macie, nie macie jakichś literówek albo błędów ortograficznych. Pamiętajcie, że te wszystkie ogonki nad E są ważne. Jeśli ich brakuje, to tak naprawdę to jest błąd ortograficzny. Wiem, że będziecie we Włoszech głównie mówić, więc są to małe szczegóły, no ale jak już coś robić, to robić to dobrze, myślę. Na stronie dziesiątej, jak zawsze, czeka na Was krótki artykuł. Parę informacji dotyczących podróżowania pociągami we Włoszech. Myślę, że przydatnych, użytecznych, bo e, nie wiem, czy wiecie, ale we Włoszech na przykład trzeba kasować bilety przed wejściem do pociągu. Bilet nieskasowany, bilet nieważny, tak jak u nas w autobusie, tylko w autobusie kasujemy go wewnątrz autobusu, we Włoszech natomiast bilet pociągowy musimy skasować na peronie przed wejściem do pociągu, więc te wszystkie informacje takie praktyczne, związane z różnicami w podróżach pociągami między Polską a Włochami znajdziecie tutaj. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Ostatnia strona to tradycyjnie też notatki, które są oczywiście pełne różnych e, dodatkowych zwrotów, zapisanych jakichś ciekawostek, to co Was tutaj zaskoczyło, coś co Wam się może przyda, jakichś dodatkowych przykładów, które padły tutaj. Allora, tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wynieśliście dużo z tej lekcji, że nauczyliście się czegoś ciekawego, czego nie umieliście do tej pory, że będziecie potrafili podróżować po Włoszech pociągiem i że zastosujecie tą wiedzę wkrótce w praktyce. Tymczasem yy, do zobaczenia na następnej lekcji. Yy, ci vediamo la prossima volta. Śledźcie też e, mojego Instagrama, obserwujcie bloga, stronę na Facebooku, grupę Włoski Razem Raźniej i do zobaczenia. Ciao ragazzi! Baci! Ciao, ciao!